Oto ilekroć spotykamy Boga, tak jak On do nas przychodzi, tylekroć stajemy wobec tajemnicy. I z jednej strony niewątpliwie jest to pewna tajemnica, coś stałego. Bóg jest niezmienny, a więc zawsze przychodzi taki sam. Ale z drugiej strony to my się zmieniamy. Zmienia się ten czas, okoliczności, miejsce, kontekst. I zawsze musimy jakby stanąć nowymi przed Słowem Bożym, które Bóg nam daje, przed tym, co chce o sobie opowiedzieć. Przez Słowo Boże, tak, ale również i poprzez te znaki, w których uczestniczymy w liturgii. Zawsze stajemy przed tym samym Bogiem, ale nowi. Z nowym pytaniem: Panie Boże, co chcesz, abym czynił, abym czyniła? I nie inaczej jest też i dzisiaj. I może najpierw, zanim pochylimy się nad Słowem Bożym dzisiejszej liturgii, powiedzmy sobie, jaki to jest ten kontekst nowości, inności, teraźniejszości, w której jesteśmy. Najpierw jest to na pewno ten kontekst niedzieli, Dnia Pańskiego, a więc również i tego naszego, jeśli to tak można ująć, cotygodniowego spotkania we wspólnocie Kościoła. Przeżywamy ten rok liturgiczny pod hasłem uczestniczę we wspólnocie Kościoła, w tym, co Kościół czyni razem. Każda i każdy z nas, jak jesteśmy, chcemy coś na swoją miarę uczynić w Kościele i dla Kościoła. Chcemy ten Kościół budować, być aktywni w Kościele, nie tylko biernymi, którzy tylko biorą, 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 ale też chcemy coś dla tego Kościoła uczynić, dać. I pierwszym takim darem, jakim dysponujemy, jaki ofiarujemy Kościołowi, to jesteśmy my sami. To, że tu jesteśmy, że tworzymy tę wspólnotę, że no, też między innymi patrząc na siebie, słuchając siebie, możemy się wzajemnie budować swoją obecnością. To jest ten pierwszy kontekst niedzieli. Dalej, ktoś, kto wejrzy w kalendarz, jak go nazywamy liturgiczny, czyli ten, który porządkuje te nasze liturgiczne uroczystości, wspomnienia, zauważy, że oto dzisiaj, 11 lutego, obchodzimy wspomnienie Matki Bożej z Lourdes. Tej, która w 1858 roku objawiła się, wzywając do modlitwy, ale też zapraszając do korzystania z daru uzdrowienia.
Abyśmy, zanurzając się w łaskę Bożą, chcieli korzystać z wszelkich darów, w szczególny sposób prosząc o łaskę zdrowia, byli gotowi na jej otrzymanie. Matka Boża Lurdzka, ta, która jest patronką szczególnie ludzi chorych. I dzisiaj też obchodzimy Światowy Dzień Chorego. Kolejny już raz chcemy pochylić się nad tajemnicą, nad misterium w zasadzie trzeba by powiedzieć, choroby, cierpienia, jakie dotyka człowieka, jakie w gruncie rzeczy albo dotknęło, albo dotyka, albo jeszcze dotknie nas, bo przecież tak naprawdę, choćbyśmy nie wiadomo jak się zarzekali, to przecież choroba to jest rzecz ludzka. Tak naprawdę dotyka każdą i każdego z nas w jakiś sposób. To będą większe lub mniejsze dolegliwości, ale one są tak naprawdę nasze, ludzkie. I to jest ten drugi kontekst, jaki myślę dzisiaj warto przed lekturą Słowa Bożego sobie uświadomić. Chciałbym też wprowadzić jakby trzeci kontekst, którym, jeśli to tak powiedzieć można, jesteśmy my dwaj z ojcem Florentynem, franciszkański taki. To jest nasze dziedzictwo, bycie uczniami świętego Franciszka, nasza obecność tutaj jako franciszkanów też niektóre rzeczy może zmienić. No, oczywiście nie zawsze może to udoskonalić przez naszą słabość, ale też może w jakiś sposób dać komuś pewną propozycję ubogacenia tej lektury. I dlatego pozwolę sobie sięgnąć po słowo świętego Franciszka. Ono jest bardzo krótkie, ale które komponuje się dobrze z tą dzisiejszą liturgią słowa, która mówi przecież, na pierwszy rzut oka to widać, o chorobie, o trądzie. I święty Franciszek w swojej regule napisał następujące słowa w rozdziale, który zatytułował Bracia chorzy. Gdy jakiś brat zachoruje, gdziekolwiek by był, niech go bracia nie opuszczają, nie wyznaczywszy jednego lub, jeśli potrzeba, kilku braci, którzy będą go tak obsługiwali, jak sami chcieliby być obsłużeni. Lecz w razie ostatecznej konieczności mogą go zostawić jakiejś osobie, która powinna się nim opiekować w chorobie. I proszę chorego brata, aby za wszystko składał dzięki Stwórcy i żeby pragnął być takim, jakim chce go mieć Pan, czy to zdrowym, czy chorym. Bo tych wszystkich, których Bóg przeznaczył do życia wiecznego, przygotowuje przez ciosy doświadczeń i chorób i przez ducha skruchy, jak mówi Pan, ja poprawiam i karcę tych, których miłuję.
Takie krótkie wskazanie, które jednak, tak jak powiedziałem, pochylając się nad nim i biorąc je jako swego rodzaju kontekst dla lektury dzisiejszego Słowa Bożego, możemy spróbować zastanowić się i zapytać, co, Panie Boże, chcesz mi dzisiaj powiedzieć? W jaki sposób chcesz moje życie poprowadzić, może zmienić, może ubogacić. Myślę, że jakby opierając się, czy wychodząc od tej lektury słów świętego Franciszka, możemy też powiedzieć o dzisiejszej lekturze, że to są jakby takie dwie strony tej samej tajemnicy, bo choroba niewątpliwie jest tajemnicą, misterium. I to nie tylko misterium w takim znaczeniu medycznym, farmakologicznym, że to trzeba stanąć wobec jakiegoś zjawiska, które się dzieje i teraz dobrze zdiagnozować, zapytać, co się dzieje w tym organizmie. To jest niewątpliwie też jakaś tajemnica człowieka, bo przecież mamy rozmaite choroby, jedna do drugiej bardzo do siebie podobne w swoich symptomach. Zapytać się też o sposób leczenia, czy takie, czy inne lekarstwo, czy jak te lekarstwa ze sobą współgrają albo wykluczają się, też jakaś tajemnica medyczna, ale to jest też taka tajemnica bardzo egzystencjalna, dotykająca głębi człowieczeństwa, powiedzielibyśmy duszy, serca, umysłu, całego jestestwa człowieka. Przecież każdy i każda z nas jesteśmy tajemnicą. Też takim wielkim misterium, podobieństwem do Pana Boga, a jednak cierpimy. Jest to też niewątpliwie tajemnica teologiczna. Dzisiaj patrzymy w liturgię słowa, choćby w Księgę Kapłańską, to pierwsze czytanie, i tutaj widzimy w Księdze Kapłańskiej, że to jest powiązane z pewną religijnością. Jakkolwiek gdzieś może u fundamentu tego zachowania jest obawa przed rozprzestrzenieniem się jakiejś epidemii, dlatego wykluczymy cię. Idź sobie poza obóz, tam sobie przebywaj, dopóki jesteś chory. Nie chcemy cię mieć blisko siebie, żebyśmy nie popadli w taką samą chorobę. Ale jednocześnie jest to swego rodzaju traktowanie choroby jako grzechu, jako czegoś, co nie chce nas dotykać, jako specyficznego braku świętości. Oto jeśli sobie wyobrazimy obóz Izraela, to zobaczymy, że w centrum tego obozu jest Święte Świętych, Arka Przymierza. Cały Izrael jest zgromadzony wokół tej świętości. Im dalej od tego centrum, tym tej świętości jest mniej. A więc ci, którzy są poza obozem, są jakby poza świętością.
Takie ujęcie choroby właśnie w tym klimacie, w takiej perspektywie tajemnicy braku świętości. I odwołanie się też w jakiś sposób do tej tajemnicy nieprawości pierwszych ludzi, Adama i Ewy, którzy zgrzeszyli jako konsekwencję tego grzechu pierworodnego, mają w swoim życiu przeżywać trudności, choroby, cierpienie. To jest niejako owoc tych grzechów, które popełniamy. Zresztą Jezus w Ewangelii zapytany jest nieraz, kto zgrzeszył, że oni cierpią? Kto zgrzeszył, że oni zginęli? Kto zgrzeszył? Gdzie jest ten grzech? Zawsze w jakiś sposób Stary Testament wiąże cierpienie z grzechem. I niewątpliwie to jest tajemnica, niewątpliwie to jest tak dojmująca tajemnica, że wręcz my sami, przeżywając ją, pytamy i mamy prawo zapytać, postawić to pytanie, dlaczego ja? Dlaczego ja? Z tym, że to pytanie może zabrzmieć w taki wyzywający sposób. Możemy zapytać z takim wielkim wyrzutem, no dlaczego ja? Dlaczego to ja? Nie poczuwając się do winy, żadnej winy, albo nawet może i winni, ale dla których ten grzech nie jest jakiś spektakularny, wielki, albo wypieramy się tego grzechu. I właśnie z takim wyrzutem stoimy przed, dlaczego ja, Panie Boże? Ale też to pytanie o grzech, dlaczego ja, Panie Boże, dlaczego ja? Albo jakby ciągnąc dalej to, właśnie w takim klimacie szczerego zaciekawienia. Po co ja jestem chory? Dlaczego jestem chory? Po co jestem chory? Po co cierpię? I to jest pytanie o powołanie. Rzadko kiedy spoglądamy na chorobę, na ten stan, który przeżywamy, dolegliwości jakiejś, jako na drogę powołania. A przecież jest to w jakiś sposób nasze powołanie. Wezwanie do tego, tak jak mówi święty Franciszek, żeby przeżywać tę tajemnicę w jedności ze Stwórcą. Niech brat prosi Stwórcę, żeby mu objawił, jakim chce go mieć, czy zdrowym, czy chorym. To jest objawienie tej propozycji, tego planu.
Chcę Cię takim mieć. Pytaj dalej, po co chcę Ciebie takim mieć? Czyli odkrywanie tej drogi, jaką Pan Bóg mi zamierzył. I to, co święty Paweł apostoł dzisiaj mówi, również pięknie się w to wplata, kiedy Paweł mówi, cokolwiek czynicie, cokolwiek czynicie. I byśmy tu mogli po przecinku dołożyć, chorujecie? No, na chwałę Bożą to czyńcie. To jest jedna część tego, myślę, co Bóg nam chce dzisiaj w tej liturgii słowa objawić. Że to nie jest coś zewnętrznego, to nie jest starotestamentalne wyprowadzenie nas za obóz, z daleka od świętości, ale to jest właśnie wejście w tę świętość. I tak myśląc o tej tajemnicy, tak sobie pomyślałem o takich dwóch obrazach, które mogą nam w jakiś sposób przybliżyć też tę prawdę, że to jest nasze powołanie. Jeden obraz to jest to, gdybyśmy siebie zobaczyli jako drzewo krzyża. Jako drzewo krzyża. Ono samo w sobie, jako drzewo krzyża, niczym Panu Bogu nie zawiniło. Niczym Jezusowi nie zawiniło. Ono w jakiś sposób, może nawet ujmijmy to w cudzysłów, jest również ofiarą. Jezus ze swoimi przebitymi rękami, ze swoimi przebitymi stopami krwawi na to drzewo krzyża, ale ono również jest przebijane tymi gwoźdźmi, ono jest również ranione tymi gwoźdźmi. I jeśli tak popatrzymy na tę scenę ukrzyżowania, to powiemy, no tak, ono nieskończenie mniej cierpi niż sam Jezus, ale jednocześnie też jest ofiarą i cierpieniem. Jeśli to teraz my jesteśmy tym drzewem krzyża, takim właśnie, do którego Bóg przylgnął, którego Bóg chciał, do którego się przytulił, to zupełnie inaczej może wyglądać nasza codzienna wędrówka przez cierpienie, przez chorobę. Gdzie to jest przylgnięcie do Chrystusa ukrzyżowanego. A jednocześnie też jakby wchodzi drugi obraz i on jakby wyprowadza nas do tej jakby drugiej twarzy tej tajemnicy i nawiązania do tego szerokiego kontekstu, który zarysowałem wcześniej, to jest bycie ołtarzem. Mamy taką pokusę w naszych chorobach, im cięższa ta choroba, tym większa taka pokusa, że oto jesteśmy nic nie warci. Bo już ręce nie te, nogi nie te, serce nie tak, myśli zmącone i to cóż my możemy dać? I w tym kontekście społecznym bardzo często my jesteśmy tymi, którzy sami siebie wyprowadzają poza ten obóz.
Podczas gdy to święty Jan Paweł II często przypominał, że chorzy są w centrum Kościoła. Jeśli tu zobaczymy teraz to centrum Kościoła, to centrum Kościoła jest ołtarz. Chorzy są ołtarzem Chrystusa. On się na tym ołtarzu składa, tę ofiarę składa. My jesteśmy tym ołtarzem. I to nie jest tak, że chory pomyśli sobie, nie jestem nic warty. Jesteś nieskończenie warty jako ten ołtarz Chrystusa Pana. Ale jaka jest funkcja tego ołtarza? Raz, na pewno ta, że składamy na nim Chrystusa, więc Chrystus jest złożony wraz z nami w tej ofierze, niejako w naszym ciele. I znowu przywołujemy tutaj świętego Pawła Apostoła. Ale też ołtarz ma taką funkcję gromadzenia. Oto on nas tutaj gromadzi. My jesteśmy zgromadzeni wokół ołtarza. I spróbujmy popatrzeć właśnie przez ten pryzmat podobieństwa, czy takiej, również ujmę to w cudzysłów, tożsamości z tym ołtarzem Chrystusa. My jesteśmy jako chorzy tymi, którzy gromadzą wokół siebie Kościół, innych. I tutaj na pewno z jednej strony jest to, co przed chwilą przeczytałem ze słów świętego Franciszka. Bracia się mają zainteresować tym jednym chorym bratem. Tylu, ilu ich będzie potrzeba. Przynajmniej ten jeden, odpowiedni, żeby mu towarzyszył. To jest ten jeden kontekst. Wspólnota Kościoła. Kościół, który uczestniczy. My chcemy uczestniczyć w tym Kościele. Chcemy uczestniczyć jako ci, którzy chorują, jako ci, którzy gromadzą innych. Przepraszam, że to może brzydko zabrzmi, ale jesteśmy taką dla innych taką okazją do tego, żeby oni się wokół nas zgromadzili, żeby do nas przyszli. Ilu jest w naszych rodzinach takich osób, które nigdy sobie o nas nie przypomną, jak tylko wtedy, gdy zachorujemy. Gdy nagle się coś zacznie dziać, jakieś wiadomości do nich dotrą, wtedy się dopiero odzywają, przełamują się, żeby do nas przyjść. Sam leżąc w szpitalu, był taki dzień, kiedy już miałem wszystkiego dość, bo przychodziła osoba za osobą, osoba za osobą. Bo sobie przypomnieli, dowiedzieli się, że jestem w szpitalu. A na co dzień ich nie było. I to może zabrzmi jako swego rodzaju wyrzut, ale może to jest też takie właśnie zaproszenie, nasze zaproszenie i czy nie jesteśmy wtedy wartościowi w Kościele, jako to wyraźne zaproszenie do tego, żeby oni byli miłosierni?
Ale to jest też to, co mówi dzisiaj Ewangelia. Jezus sam przychodzi. To jest nie tyle wyprowadzenie za obóz chorego, ale właśnie wprowadzenie do Jezusa. To my jesteśmy tymi, których Jezus chce dotknąć, który przyjmuje te nasze choroby, cierpienia. Zobaczmy, jak Ewangelia pięknie to komponuje. Oto teraz ten, który był trędowaty, który przyszedł spoza, Jezus go dotyka. Nie boi się go dotknąć, ale dotyka. To jest dotyk, to jest pierwszy gest, jeśli to tak można powiedzieć, przytulenia, tej drogi do przytulenia. Jezus do niego wychodzi, dotyka go i następuje taka zamiana ról. Oto ten, który został uzdrowiony, z powrotem przychodzi do wspólnoty, a ten, który uzdrawia, musi tę wspólnotę opuścić. Jezus musi się usunąć na bok z tym całym bagażem tego cierpienia, przeszkód związanych z tym konkretnym przypadkiem choroby trądu. Jezus bierze na siebie nasze cierpienia. Ale to, że On bierze na siebie nasze cierpienia, to też jakby skutkuje w drugą stronę. Czyli gdy Jezus nas uzdrawia, tak pomyślmy sobie, czy gdy Jezus mnie uzdrawia z jakiejkolwiek choroby, to nie muszą być jakieś wielkie, spektakularne choroby, ale jeśli Jezus mnie uzdrawia, czy ja czuję się wezwany czy wezwana do wspólnoty? Jezus bierze to cierpienie na siebie. A czy ja czuję się wezwany, wezwana do tego, żeby wrócić do wspólnoty? Czy dalej jest we mnie takie myślenie właśnie, że oto nie, nie, nie warto się angażować? A może właśnie tym bardziej dzisiaj liturgia słowa, w tym kontekście, o którym mówimy, uczestnictwa w Kościele, czy to nasze każdorazowe uzdrowienie, jakiekolwiek uzdrowienie z łaski Bożej, nie jest dla nas wezwaniem do tego, żeby na nowo wziąć w swoje ręce życie Kościoła, życie tej wspólnoty, w której uczestniczymy, że oto, powiem tak bardzo brutalnie nawet może, że jest nam dana kolejna szansa. Bóg daje ci kolejną szansę, żebyś zaistniał, zaistniała w Kościele, w tej wspólnocie, żebyś odcisnął, odcisnęła swój znak, swoją pieczęć w tym Kościele. Może właśnie jest taka okazja dzisiaj, kiedy te kilka kontekstów się schodzi w jedno, które pozwala nam właśnie w ten sposób odczytać to Słowo Boże, tę tajemnicę, która jest niezmienna, ale która może zmienić moje życie, moje postępowanie, może je ubogacić i wyprowadzić na drogę naśladowania Jezusa Chrystusa w miłosierdziu. Amen.